Sekretarz generalny NATO Mark Rutte przybył dziś do Warszawy, aby spotkać się z najważniejszymi politykami. Podczas wspólnej konferencji prasowej z polskim premierem szef NATO wysłał mocny sygnał w kierunku wrogów o treści: nasza reakcja będzie niszcząca. To dobrze, że takie sygnały się wypuszcza w tych niespokojnych czasach, ale trzeba jeszcze przekonać Władimira Putina, aby uwierzył w słowa szefa NATO i żeby nieco się przestraszył.
Drogi Donaldzie, dziękuję za ciepłe przywitanie tutaj w Warszawie. Cieszę się niezmiernie, iż do Polski mogłem wrócić. Polska jest bardzo cenionym sojusznikiem już od 26 lat. Polska tak naprawdę daje przykład innym. 4,6% PKB na ten rok. Tyle Polska zamierza wydatkować na obronność. Polska wydaje najwięcej spośród sojuszników w Sojuszu Północnoatlantyckim. Świat jest bardzo niebezpieczny. W związku z tym wydatki na obronność są bardzo ważne. Nie zapominajmy o tym, że Rosja jest i pozostaje poważnym zagrożeniem dla nas i dla Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rosja przechodzi na gospodarkę wojenną. Nie powinniśmy o tym zapominać. To wpłynie na ich zdolności produkcyjne, na możliwości rozbudowy armii rosyjskiej. Polska wzmacnia wschodnią flankę NATO, zarówno jeśli chodzi o piechotę, jak i o międzynarodową obecność na Łotwie i w Rumunii. Od 4 kwietnia Polska będzie wspierać również za pomocą myśliwców F-16 monitorowanie przestrzeni powietrznej nad Morzem Bałtyckim. Jeśli chodzi o obronę Polski i obronę terytorium NATO, jeżeli ktokolwiek dokonałby błędnych obliczeń, uważając, że uda im się zaatakować Polskę bez konsekwencji, czy też zaatakować jakiegokolwiek innego sojusznika, to z całą siłą nasz sojusz odpowie. Nasza reakcja będzie niszcząca. To musi być jasne dla pana Władimira Władimirowicza Putina oraz dla kogokolwiek, kto chciałby nas zaatakować. Polska intensyfikuje również szkolenia wojskowe, wzmacnia ochronę swoich granic. I chciałbym powiedzieć, że pan premier poinformował mnie na temat Tarczy Wschód, projektu, który jest bardzo ważny. Cieszę się, że Polska inwestuje w swoje bezpieczeństwo, równocześnie inwestując w bezpieczeństwo Europy i Sojuszu Północnoatlantyckiego. Cieszę się, że Polska ściśle współpracuje z Unią Europejską. Jeśli chodzi o obronę lądu i powietrza oraz morza, Polska wnosi bardzo cenny wkład w zdolności obronne Sojuszu Północnoatlantyckiego.
25 grudnia kable podmorskie pomiędzy Estonią a Finlandią zostały przecięte. Musieliśmy podjąć wspólne działania. Mieliśmy szczyt w Helsinkach w styczniu i musieliśmy o tym mówić, musieliśmy zareagować. Bardzo cenne było to, że NATO było w stanie w ciągu 10 dni zareagować na to, co dzieje się w wschodniej części Morza Bałtyckiego. Musimy się bronić przed tym, co się tam dzieje. Polska inwestuje w obronność, stanowiąc przykład dla wszystkich sojuszników. Nie tylko Polska wydaje więcej niż inni sojusznicy, planuje wydawać jeszcze więcej. Za to bardzo dziękuję. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to łatwo, albowiem jest bardzo wiele konkurujących z obronnością potrzeb na wydatki budżetowe. Jeśli zaś chodzi o wydatki w całym sojuszu, widzimy zmiany w dobrym kierunku. O 20% w przypadku Europy i Kanady wzrosły wydatki w ostatnim latu. I jak powiedział ostatnio prezydent Trump, z którym się zgadzam, Europa i Kanada muszą zrobić więcej. W związku z tym wszyscy powinniśmy korzystać z przykładu Polski, zwiększając nasze zdolności, nasze wydatki i podejmując działania, inwestując w bezpieczeństwo. Budujemy również nasz przemysł i jesteśmy w stanie skuteczniej odstraszać. Rozmawiałem z Zjednoczonym Królestwem i innymi europejskimi sojusznikami na temat inwestycji w obronność i zwiększenie produkcji. Te potrzeby są w całym sojuszu, również w Stanach Zjednoczonych. Jeśli zaś chodzi o to, że Polska sprawuje prezydencję Rady Europejskiej, bardzo cenne jest jej przywództwo, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa i obronności. Czasy są niepewne. Proszę jednak posłuchać. Mówię o tym wyraźnie. Partnerstwo transatlantyckie stanowi filar naszego sojuszu i to się nie zmieni. Do tej kwestii wrócę dziś po południu w wystąpieniu, które planuję w Warszawie. Stany Zjednoczone wielokrotnie powtarzały, że są zdeterminowane, by podtrzymać NATO jako silny sojusz. Mówił również o tym prezydent Trump na naszym spotkaniu wcześniej w tym miesiącu w Białym Domu. Europa musi zwiększyć swoje wydatki, a to właśnie robi Polska. Dlatego też, panie premierze, drogi Donaldzie, dziękuję za przywództwo, za determinację na rzecz sojuszu i dziękuję ci również za osobistą przyjaźń i za ciepłe przyjęcie tutaj w Warszawie. Dziękuję bardzo.
Bezpieczeństwo Polski, pełna solidarność NATO, wiara w to, wiara i pewność i gwarancje, że artykuł 5, a więc ta gwarancja, że jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, że to pozostaje w mocy. Przedstawiciele Stanów Zjednoczonych wielokrotnie podkreślali, sami to dzisiaj także mówiłeś w rozmowach z tobą, ale także tu, będąc w Polsce, wielokrotnie podkreślali, że będą zawsze gotowi do obrony Polski i innych państw NATO W sytuacji zagrożenia. To potwierdzenie jest tutaj nad Wisłą w Warszawie czymś bardzo ważnym, szczególnie w czasie, kiedy jest tak wiele interpretacji, tak wiele niestabilności i kiedy ta geopolityka zmienia się na naszych oczach, to to stabilne potwierdzenie, że NATO jest zobowiązane do obrony Polski w każdej krytycznej sytuacji, jest tutaj dla nas bardzo, bardzo ważne i jeszcze raz dziękuję za potwierdzenie tej zasady.
Dzisiaj jest już jasne, że rosyjskie ambicje imperialne odżyły i wobec tej sytuacji, w związku z tym tak istotnej zmiany tych proporcji bezpieczeństwa, wobec relokacji rosyjskiej broni atomowej na Białoruś, wobec umacniania także rosyjskiej obecności militarnej na Białorusi i w ogóle przestawienia rosyjskiego przemysłu na tryby wojenne i ogromnej produkcji militarnej, którą Rosja dzisiaj realizuje, zwiększenie wydatków na obronność w państwach NATO co najmniej do 3% PKB jest według mnie absolutną koniecznością, tak jak niestety było to w czasach zimnej wojny, bo wtedy tyle wydawały państwa NATO i to wystarczyło do tego, by zatrzymać Związek Sowiecki i jego imperialne ambicje. Dzisiaj putinowska Rosja, w której te ambicje imperialne odżyły, także wymaga twardych działań ze strony wolnego Zachodu, którego my jesteśmy częścią, więc minimum 3% PKB. Przypomnę tylko, że my wydajemy prawie 5% naszego PKB i tutaj jesteśmy wskazywani jako państwo wzorcowe w NATO. Też myślę, że dlatego właśnie to dzisiejsze programowe wystąpienie szefa Sojuszu Północnoatlantyckiego, pana Marka Rutte, sekretarza generalnego, ma miejsce właśnie w Warszawie i stąd z naszej stolicy idzie przekaz dla całego NATO w tych kwestiach, które są w tej chwili najistotniejsze właśnie z punktu widzenia programowego, a więc bezpieczeństwa państw Sojuszu Północnoatlantyckiego, za co jeszcze raz powtarzam, jesteśmy wdzięczni sekretarzowi generalnemu, bo to pokazuje także dzisiaj znaczenie Polski w Sojuszu Północnoatlantyckim i miejsce, jakie my w Sojuszu Północnoatlantyckim zajmujemy.